Korzystaj z bogactwa, które daje Ci Pan Bóg. Szczęść Boże, witam serdecznie i pozdrawiam Was z przepięknego miejsca, Góra Świętej Anny, za mną Bazylika. Dzisiaj, moi drodzy, 26 lipca, wspomnienie tutaj uroczystość odpustowa ku czci Świętej Anny, Matki Najświętszej Maryi Panny, babci, tej ziemskiej babci Pana Jezusa. Wszystkim babciom, wszystkim mamom niech święta Anna wyprasza potrzebne łaski, oczywiście tym, którym święta Anna patronuje. Potem pod koniec filmiku tutaj wejdziemy sobie do bazyliki. Kto nie miał okazji być, pokażę Wam tę przepiękną, ciekawą figurkę świętej Anny, która na jednym ramieniu trzyma Pana Jezusa, na drugim ramieniu trzyma Matkę Najświętszą. I popatrzcie się, moi drodzy, jaka to jest odpowiedzialność. Z jednej strony można powiedzieć, jaki ciężar odpowiedzialności za zbawienie świata trzyma na swoich ramionach, na swoich barkach święta Anna, a jednak daje radę. Dlaczego? Ponieważ jest powołana przez Pana Boga, jest wybrana przez Pana Boga i Pan Bóg daje jej łaskę. Każdemu człowiekowi, także każdej matce, każdej babci, każdej kobiecie, Pan Bóg daje łaskę do tego, żeby ona wypełniała swoje codzienne sprawy, zadania, obowiązki, żeby je realizowała. I przykładem tego, że można z Bożą pomocą, jest oczywiście Najświętsza Maryja Panna, ale także jest święta Anna, która właśnie pokazuje, że daje radę trzymać na swoich rękach, na swoich ramionach ten ogromny, ogromny ciężar odpowiedzialności, bo tak to trzeba nazwać, za zbawienie świata, za trud wychowania. Także, moi drodzy, dzisiaj omadlamy wszystkich rodziców, którzy przez lata, może to już są bardzo dojrzali rodzice, może tacy, którzy mają dopiero małe dzieciątko, które ma kilka tygodni, kilka miesięcy. Rodzice uczą się być, jak być rodzicami. Polecamy wszystkich rodziców, także naszych rodziców żyjących, prosząc o Boże błogosławieństwo, i zmarłych, prosząc dla nich o dar życia wiecznego i dzielenie się razem ze świętą Anną, ze świętym Joachimem chwałą nieba. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za moich rodziców, dziękuję Ci za ich trud wychowania, za miłość, za wszystkie nieprzespane noce, za wszystkie ofiary, w których rezygnowali z czegoś dobrego dla siebie moim kosztem, żeby dla mnie było lepiej, żebym ja miał więcej, żebym miał więcej możliwości, żebym mógł rozwijać swoje talenty, żebym mógł wartościowo spędzać czas. Pragnę, dobry Boże, podziękować Ci za dar otwartości rodziców na dar życia, że pragnęli przyjąć dziecko, pragnęli przyjąć dar życia, za to, że ja, każdy z nas tutaj obecnych jesteśmy Bożymi dziećmi, jesteśmy na tym świecie, że Pan Bóg poprzez naszych rodziców dał nam misję, misję uświęcania Bożą łaską nas samych, uświęcania naszych rodzin, naszych bliskich, tych, do których na co dzień jesteśmy powołani. Przez wstawiennictwo świętej Anny, przez wstawiennictwo świętego Joachima, Tobie, dobry Boże, zawierzam wszystkich tutaj zebranych, szczególnie rodziców, babcie, dziadków, tych, których dzisiaj w sposób szczególny mamy na uwadze. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, Królowo Rodzin, módl się za nami. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii ze święta Joachima i Anny. Jest to wspomnienie obowiązkowe, dlatego najprawdopodobniej w kościołach parafialnych jest odczytywana Ewangelia z dnia. Natomiast, moi drodzy, no, będąc w takim miejscu, to nie sposób nie odczytać tej Ewangelii ze święta. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą, bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ta Ewangelia zawsze mi się kojarzy z taką pielgrzymką, kiedy byłem na pierwszej parafii jako wikariusz w Giedlerowej koło Leżajska. Serdecznie pozdrawiam wszystkich z Giedlerowej, którzy też wiem, że tutaj są na uczcie przed śniadaniem, także na wieczorniku. I to było w 2014 roku. Postanowiliśmy zorganizować pielgrzymkę dziękczynną do Rzymu za kanonizację Jana Pawła II. Papież został ogłoszony świętym 27 kwietnia 2014 roku i powstał taki pomysł, żeby na wakacjach pojechać w tej pielgrzymce dziękczynnej, parafialnej do Rzymu. Tak się stało.
I mieliśmy też taki bardzo ważny, być może najważniejszy pod względem programu dzień, czyli msza święta przy grobie świętego Jana Pawła II, czyli już w tej głównej bazylice, w bocznej kaplicy, kaplicy świętego Sebastiana. Tam mieliśmy wcześniej tę mszę zarezerwowaną dla naszej grupy w godzinie porannej i miałem okazję też odprawiać tam mszę przy grobie, przy relikwiach świętego Jana Pawła II i pamiętam, że była właśnie czytana ta Ewangelia i kiedy kilka słów też tam kierowałem w ramach homilii do ludzi, to mówię, że no, papież ogłoszony świętym, tyle czekaliśmy lat, tyle czasu na kanonizację Jana Pawła II i teraz tutaj jesteśmy, przy jego grobie, przy jego relikwiach. I szczęśliwe oczy wasze, że widzą to, co wy widzicie, że tutaj możecie być w tym miejscu. I moi drodzy, ważne, żeby też dostrzegać to, co mamy. W codziennej gonitwie warto dostrzegać wszystkie dobra, które Pan Bóg nam daje. Kolejny dzień, kolejna okazja, żeby pomodlić się, uwielbić Pana Boga, ale też, moi drodzy, te możliwości związane z rozwojem techniki, cywilizacji. Oczywiście to prawda, że w internecie jest wiele złych, niewłaściwych treści, ale ile też jest treści dobrych, ile jest treści wartościowych, na przykład nauka języków, ile mamy teraz możliwości. Kiedyś starsi pamiętają, nie wiem, 30, 40, więcej lat temu to były różne jakieś słowniki, książki do nauki języka. Oczywiście potem się zaczęły pojawiać kasety, płyty, jakieś pendrive'y, programy, a teraz, moi drodzy, mamy tyle w internecie, możemy słuchać różne rozmówki, filmy, seriale, możemy się osłuchiwać, ponieważ to jest niesamowicie ważne. I tak samo pod względem wiary mamy tyle dobrych komentarzy biblijnych, mamy tyle dobrych konferencji, mamy tyle dobrych rozważań. Ważne, żeby to były katolickie, bo też uwaga na różne sekty, które no niestety są obecne w internecie, ale mamy tyle możliwości i warto z tych możliwości korzystać, żeby budować swoją wiarę, żeby się uczyć, żeby się dokształcać, ale także, moi drodzy, żeby w tym dziele ewangelizacji uczestniczyć i przekazywać dalej, właśnie przesyłać do tych, którzy być może nie wiedzą, gdzie, czego poszukać, w jaki sposób korzystać z tych treści. Mamy dużo możliwości, to jest szczęście. Ważne jest to, abyśmy umieli z tego korzystać w sposób mądry, w sposób Boży, w sposób także katolicki, w duchu katolickim. Warto czasami zapytać się kogoś, czy jakiegoś księdza, siostry zakonnej, kogoś, kto jest bardziej zorientowany w takich tematach, czy te treści, które są, które oglądam, kogoś tam słucham, kto mówi naprawdę może ciekawie, ale czy to jest katolickie? Moi drodzy, to jest niesamowicie ważne, ale korzystajmy z tych możliwości, bo czasami w internecie tracimy dużo czasu, przepraszam, ale na głupoty, ale starajmy się ten czas przeznaczać w jak największym stopniu na treści wartościowe, treści Boże, które będą i rozwijały naszą wiarę i wiarę innych, i także przekazujmy dalej, przesyłajmy także i tę ucztę przed śniadaniem, czy też wieczornik. Moi drodzy, za chwilkę tutaj na boku pojawi się okienko z wczorajszego wieczornika. Jak nie miałeś okazji wczoraj, to zachęcam, żeby dzisiaj wysłuchać tego rozważania i także jeszcze bardziej zagłębić się w Słowo Boże. Za chwilkę, moi drodzy, pokażę Wam w środku bazylikę, a na cały dzień i świętowanie uroczystości świętych Joachima i Anny. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia.